Jesteśmy właśnie na lotnisku, skąd odlatują takie oto samolociki, które rozwożą do resortów. Lot trwa około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut i podobno widoki będą powalające na otaczające atole, także nie mogę się doczekać.
I've been watching you for some time. Can't stop staring at those ocean eyes. Burning cities and napalm skies. Fifteen flares inside those ocean eyes. Your ocean eyes on fire. You really know how to make me cry when you give me those ocean eyes. I'm scared. Never falling from quite this high, falling into your ocean.
Pokażę Wam teraz willę, w której będę mieszkać przez najbliższy tydzień. Usiądźcie wygodnie, zaparzcie sobie kawę, bo to będzie sztos. Zapraszam. To jest główny pokój. Jak widzicie, po lewej stronie mam biurko, gdybym chciała sobie popracować, ale nie będę chciała. Chodźcie, tutaj jest główna sypialnia. Podwójne łóżko. Zobaczcie, jaki mam piękny, zrobiony z kwiatów napis powitalny. Tutaj mamy jakieś przekąski. Chyba świeże owoce, świeży kokos. To są chipsy z suszonych owoców i co my tu mamy? Szampan. Schłodzony szampan. Także zaraz będziemy oblewać pobyt. A teraz musicie zobaczyć ten widok za oknem. To jest mój taras, wyobraźcie sobie. Tu mam stół na śniadania, leżaki, prywatny basen tylko dla mnie, a tam jest widok na laguny. Widok jest obłędny, ale i tak najlepsze zostawiałam na koniec. Muszę wam to pokazać, chodźcie. Jak myślicie, co jest najlepszego w takich miejscach? Tego się nie spodziewałam. Łazienka w ogrodzie. Otwarta wanna. Outdoorowy prysznic. Tu mam jeden. Na przykład po plaży. Jak mi się znudzi, to kąpiel w wannie. Jak mi się znudzi, to mycie zębów w ogrodzie. Wyobrażacie sobie myć zęby w takim miejscu codziennie? No, to jest niesamowite. Tutaj jest kolejny prysznic. Do wyboru, do koloru. I oczywiście powiedzcie mi, że taka toaleta w ogrodzie nie jest rewelacyjnym rozwiązaniem. No kto by nie chciał takiej mieć?
I've been watching you for some time. Can't stop staring at those ocean eyes. Burning cities and napalm skies. Fifteen flares inside those ocean eyes. Your ocean eyes, no fair. You really know how to make me cry when you give me those ocean eyes. I'm scared.
Idę właśnie na śniadanie. Mam do wyboru tutaj w resorcie kilka restauracji, ale najfajniejsza i moja ulubiona jest ta położona prosto na plaży z widokiem na ocean i lazur. Także zaraz sprawdzę, czym karmią na Malediwach.
I've been walking through a world gone blind. Can't stop thinking of your diamond mind. Careful creature made friends with time. He left her lonely with a diamond mine. And those ocean eyes, no fair.
Kolejny dzień i kolejna przygoda. Płyniemy na snorkeling i będziemy polować z aparatem na żółwie. Tutaj wokół Fushifaru jest jedna z największych kolonii żółwi. Dzisiaj podobno zobaczymy i te malutkie, i te ogromne żółwiochy. Także już nie mogę się doczekać, bo nigdy nie widziałam ich w naturze. Chodźmy. Chodź. Dobra, słuchajcie, jestem gotowa na snorkeling. Jak widzicie, mam pełny zestaw. Są płetwy. Także zaraz ruszamy polować na żółwie.
No fair. You really know how to make me cry when you give me those ocean eyes. I'm scared. I've never fallen quite this high, falling into your ocean eyes. Those ocean eyes.
Tego jeszcze nie próbowałam.
Can't stop staring.
Paddleboarding na Malediwach. Idziemy.
Can't stop staring at those ocean eyes. Burning cities and napalm skies. Fifteen flares inside those ocean eyes. Your ocean eyes, no
Outfit of the day, szlafrok, bo idę właśnie na masaż do spa.
You really know how to make me cry when you
Jesteśmy w spa. Zaraz zaczynam masaż i z mojego menu spa wybrałam sobie tradycyjny masaż fushifaru, który jest typowy dla regionu i używa się w nim oleju kokosowego. Także będzie bardzo tropikalnie. A tutaj mamy mm, mrożoną miętową herbatę.
Can't stop thinking of your diamond.
A dzisiaj wybieram się na bezludną wyspę. Widzicie tam? Ten biały piasek na środku niczego? To jest bezludna wyspa należąca do resortu. I dzisiaj zobaczymy, jak to być Robinsonem Crusoe. Mam taki zacny parasol, który mnie ochroni przed palącym słońcem. A na miejscu jeszcze czeka na nas piknik, także to jest całkiem romantyczne.
You really know how to make me cry when you give me those ocean eyes. I'm scared. I'm never falling from my desire, falling into your ocean eyes, those ocean eyes. No fair.